Uruchomiliśmy program stażowy, aby otworzyć się na młodych ludzi, którzy są tak samo jak my pełni pasji, którzy chcą uczyć się od najlepszych i żeby mogli znaleźć odpowiednie miejsce pracy.
Mimo tego, że jestem na stażu, mam też swoje zadania, które wykonuję całkowicie sama.
Pracując w Allegro ma się rzeczywisty wpływ na pracę zespołu.
Każde zadanie wspólnie konsultujemy z zespołem, a następnie staramy się jak najlepiej zaimplementować wymyślone rozwiązanie.
Allegro to dla mnie najlepsze miejsce na rozpoczęcie kariery zawodowej.
Tutaj docenisz ilość wiedzy otrzymywanej od starszych i bardziej doświadczonych kolegów.
Atmosfera w Allegro jest bardzo przyjazna, wszyscy są otwarci.
Mam super warunki, nie jestem przykuta do swojego biurka, tylko mam całą przestrzeń, gdzie mogę pracować i gdzie mogę po prostu czuć się jak w domu.
Zapraszam na staż do Allegro, bo naprawdę dobrze tu być.